Wszystkim hej! Tak jak dzisiaj kilka osób się zdecydowało, że mam tutaj wpaść ze swoim zdaniem na temat opóźnień, to już mówię. Po pierwsze trzeba rozdzielić opóźnienia na dwie grupy, na przykład pięć siedem minut i piętnaście powyżej piętnastu. piętnaście i powyżej minut opóźnienia. pięć siedem minut nie liczymy nawet jako opóźnienie, bo wiemy, że zawsze można stać w korku albo no, gdzieś tam na światlach, albo spóźni się autobus i to jest normalne. Ale nie warto tak robić, bo też zawsze te pięć siedem minut to dla nas chwila, żeby się napić wody, kawy, zjeść posiłek i mieć delikatną przerwę, tak? Ale sytuacja, gdzie spóźnienia są powyżej piętnastu minut, no to zawsze tak naprawdę podchodzimy do tego z szacunkiem do swoich klientów, bo przychodzą do nas no naprawdę miłe osoby i nie chciałoby się gniewać na takich osób, na was. I jeśli na przykład my widzimy, że po prostu no, nie wyrobimy się, no to tak wprost powiemy, tak, że nie wyrobimy się i lepiej przełożyć tą wizytę. Ale jeśli jest taka możliwość, no to zawsze próbujemy się dostosować, tak, do tego opóźnienia, chociaż nie bardzo chcemy, bo zawsze rozumiem, że na przykład następna osoba może przyjść albo trochę wcześniej, albo na czas i wtedy po prostu skraca się nasz własny czas. Także zawsze szanujemy czas wasz i naszych klientów i zawsze prosimy tego nawzajem robić w naszą stronę. Także to jest nasze zdanie, czyli moje. Myślę, że Amina ze mną się zgodzi i Wika też. Ale jakby nie ma w tym tragedii, ale jeśli ktoś spóźnia powyżej czterdziestu minut, no to potrafimy wziąć za to podwójną opłatę albo, no, albo czasami odmawiamy, tak, bo jeśli ktoś spóźni się czterdzieści minut, no to czasami się nie da, nie da się pracy doko- dokończyć nawet. I lepiej przełożyć na inny termin niż męczyć siebie i klienta i stresować się samemu i klienta stresować. Także jakoś tak to wygląda. Piszcie swoje historie, jeśli ktoś ma coś na myśli. Pa!